9 września, imieniny miesiąca. Piotr z tej strony się kłania. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. A niespecjalnie mamy dzisiaj w kalendarzu, zwłaszcza jeśli chodzi o sesję w Nowym Jorku, ciekawe wydarzenia. Natomiast w Europie prawdopodobnie, gdyby nie kwestie związane z Brexitem, to PKB z Wielkiej Brytanii byłby wielkim wydarzeniem. Natomiast prawdopodobnie odczyt PKB i reakcja na ten odczyt będzie miała, albo inaczej trwała zapewne tylko chwilę. Natomiast warto o tym pamiętać i my sobie z perspektywy funta z amerykańskim dolarem popatrzymy zarówno z perspektywy intraday, jak i odrobinę wyższego horyzontu czasowego. Przy wyższym horyzoncie czasowym tu nie ma wielu zmian, chociaż warto zwrócić uwagę na, za chwilę pokażę jedną rzecz z perspektywy wykresu dziennego. W każdym bądź razie, no jeśli ten kanał spadkowy mieliśmy wyrysowany dobrze, to sytuacja czwartek, piątek i wyjście z tego kanału sugerują teoretycznie, że tutaj jest kwestia możliwości przetestowania okolic 24-25, a jeśli pamiętacie swojego czasu, kiedy byliśmy bardzo blisko 1,20, to jak cofniecie się do kilka dni, to mieliśmy tam nagranie, gdzie wspominałem o możliwym range'u 1,20-1,25, pomimo tego, że wszystko wskazywało, że złamiemy 1,20 i wylądujemy na 1,1850 albo na 1,17. I być może dlatego, że wszystko na to wskazywało, to tak nisko nie spadliśmy. Kwestia poszukiwanych stop lossów, powrót powyżej 1,20 i dzisiaj jesteśmy w okolicach 22,50. Ale po kolei. Jedna rzecz to jest kwestia z perspektywy byków, to jest kwestia wyjścia z kanału, ok? To jest pozytyw. A co jeszcze jest pozytywem pomimo tego, co widzimy, co można uznać za pozytyw, pomimo tego, co widzimy od piątku, tak? Trwa realizacja zysków ewentualnie z długich pozycji. No i tu zapewne w grę wchodzi kwestia związana ewentualnie z retestem górnego ograniczenia, jeśli chodzi o wyjście górą z tego kanału. Jedna rzecz, która zwraca moją uwagę, to jest kwestia tego, o czym od tego weekendu sobie rozmawiamy w ramach weekendowych spotkań pod roboczym tytułem Czy wiesz, że? W każdym bądź razie ci, którzy spotkali się ze mną podczas webinaru jakiegokolwiek, gdzie rozmawialiśmy o potencjalnych strefach popytu i podaży, a bardzo często wracam do tego, że w momencie, kiedy poruszamy się i jakby dotykamy linii w punkt, to wielokrotnie cały czas ten poziom działa jak magnes. I tak mamy, nie inaczej mamy tutaj w przypadku funta z dolarem dwa punkty do tego, żeby linię rysować, trzeci w czwartek idealnie w punkt, tak? W związku z czym moja spiskowa teoria dziejów mówi, że stopy nam się tu jeszcze posypią na funcie, i tak, żeby przynajmniej, nawet jeśli mielibyśmy nie zyskiwać dużo więcej, to przynajmniej, żeby przetestować ten złamany dolny swing, z którym mieliśmy do czynienia w okolicach poziomu 24, ok? W związku z czym wyjście, nadbicie tej linii pociągniętej po szczytach, tak żeby wybić stop lossy i ewentualnie skierować się ponownie na południe. To jeśli to jest scenariusz, to handlujący na wzrost wartości na funcie muszą bronić ostatniego miejsca słabości, które jest testowane w chwili obecnej. Mówimy tutaj o zmienności z 27 sierpnia i muszą bronić tych minimów związanych z ostatnim czwartkiem. Ok? W związku z czym zejdźmy na niższy horyzont czasowy i z perspektywy handlujących na wzrost wartości kwestia próby utrzymania poziomów między 22,40 a 22 wydaje się tutaj kwestią kluczową. Mówimy o tej potencjalnej strefie popytowej. Ok? Z kolei sprzedający, tu musimy wrócić na wykres dzienny, wydaje się, że w przypadku konserwatywnego podejścia właśnie wyczekanie na ewentualny test poziomów 1,24+, ok, z jakimś odrzuceniem w ramach testu tego swingu, właściwie to możemy powiedzieć 24+, mówimy o 24,50, tak? O tych poziomach widocznych tutaj. Ewentualnie z perspektywy bardzo agresywnego podejścia, złamanie i zejście, powrót poniżej 22 na wykresie intraday. Ok? Zejście pod 1,22, czyli uruchomienie ponownie tej podaży. Czyli chcielibyśmy zobaczyć tego typu zejście, retest okolic 22, kontynuacja do spodu. 22, 22, 40, tak. To byłoby agresywne podejście. Nie dajcie się złapać w pułapkę, a reakcja na PKB może być chwilowa. Rynek będzie się kierował Brexitem. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć.